Nie, ale nie chwaliłeś się, że masz takich fajnych kolegów.
Ale masz kumpla. Ale jesteś chuj. Dobra, koniec imprezy, wychodź.
Nie, ale... Nie zaciśnij się sernikiem, bo to wiesz, to są koszta wszystko, nie?
No, co z nim jest nie tak?
Tylko nie zjedz tych pałeczek.
A co jest nie tak?
Asiu?
Chyba.
Asiu?
Bardzo dobrze, nie?
No tak, on. To dla niego miał być.
Asiu, a co od razu, masz pieniądze?
Nie, tylko dzisiaj tylko to.
Tak, to był taniec. On płacił, tak?
Nie, nie.
Nie!
Dychę normalnie sernik i dychę temu Zorro, daj, nie?
Nie no, ja bym się napił, tak.
Nie, już idziemy.
Nie, nie, mi się
Jedziemy, nie, jedziemy.
Się napić. Jak ja w stresie,
przecież takim ty.
A wiemy, że się zestresowałeś, ale...
Tu pani wody jakieś z toalety.
Jak chcę się napić.
Do rewy.
Dawaj tę puszkę. Do Rewy jedziemy.
Nie no.
Puszkę albo małą.
Już tutaj ten, blondyna będzie rozliczać, tak, wszystko.
No.
Nie zaciśnij tym sernikiem, no dawaj, no.
No weź, ciśnij to, no.
Dawaj, dawaj, jest prezent.
4 dni, 4 dni nie.
<laughs> Czekał.
4 dni. A nie, ty zamiast picia to weź jakąś strajtaśmę, nie?
Sami to jest.
Ty no torta ci kupiliśmy na urodziny, tak? Ciśniesz tak.
Nie, ciśnij, wszystko jest...
No dawaj, dawaj, dobrze, tylko chodziło o tego zero, nie?
Tylko 6 lat z nas miał sraczkę.
Nie! Daj mi się napić.
Dawaj dzisiaj na YouTube dzisiaj to pierdol koniecznie.
Miedza, gdzie Oczywiście tak, Zorro Miedza.
Zorro Miedza, dzisiaj na YouTubie, nie?
Hello YouTube!
Albo Dzień Dziecka Miedza, tak.
Ale jaką będzie miał oglądalność, to i ta Gdynia to obejrzy.
Napij się teraz jest.
To będzie miała większą oglądalność niż Lady Gaga.
No proste, człowiek.
Co jest tym sernikiem?
Dobrze jest wszystko, no. Przecież my jedliśmy... Słuchaj.
On mnie uwielbia.
Ty mnie dawaj sobie zamiast śmietany?
Ty myślisz, że dlaczego 4 minuty trzeba było czekać, aż Zorro da radę?
Nie mocno poszło, ale jest okej.